Dzień dobry.
Dobry.
Ja mam taką chyba nietypową sprawę, bo dzisiaj tutaj gdzieś w pobliżu będzie
Babski comber.
Tak, ja tam mam być i ja tam mam powiedzieć wierszy.
Tylko tam facetów nie wpuszczają.
No musi być jakiś sposób.
Trzeba perukę ubrać, sukienkę, pomalować się.
A nie można tego uniknąć jakoś?
Raczej nie, to się nie uniknie, bo facetów rozbierają.
Kobiety na Śląsku nie uczestniczą w męskich rozrywkach, ale nie potrzebują też mężczyzn, żeby dobrze się bawić. To, co słyszałem na ten temat, było na tyle intrygujące, aby podjąć ryzyko i założyć kostium szpiega. Nawet jeżeli wymagało to ode mnie zmiany płci. Zastanawiam się, czy to by było do zaakceptowania. Mógłbym przecież odgrywać samicę. Pszczoła. Ewidentnie rodzaj żeński. Chyba że ktoś mi zarzuci, że jestem trutniem. Mam spore wątpliwości, czy to jest strój, który pasuje do Śląska. Myślę, że to jest właśnie to. Energia, szczypta perwersji i znakomicie podkreśla figurę. Babski comber. Tradycyjna śląska rozrywka karnawałowa mająca swoje korzenie w mrokach średniowiecza. W dawnych czasach mężczyzna przyłapany przez bawiące się panie był przywiązywany do kłody drzewa i wleczony ulicami. Liczyłem, że dzisiaj tradycje złagodniały, a moje perfekcyjne przebranie wprowadzi w błąd nawet najbardziej podejrzliwą Ślązaczkę.
O, jakaś nowa. O, posprząta,
Dobry wieczór.
Przedstaw nam się chociaż.
Jak mam na imię?
Tak, jak masz na imię?
Przemysława.
Przemysław.
Przemysława.
Była żeś już na cumbrze? Pierwszy raz jesteś na cumbrze?
To jest moja pierwszy raz jestem.
O!
Słuchaj, a ty wiesz, o co tu chodzi?
Nie.
Tutaj stare baby mówią tym młodym, jak żyć.
Jak się bawić?
Jak żyć po ślubie z chłopem? Jak to się trzeba w tym łóżku zachować? Jak to trzeba robić? Bo one nie wiedzą, a mama im nie powie.
A, więc taki można powiedzieć, że takie doradztwo w przyjemnej atmosferze, niezobowiązującej, miłej. Atmosfera w istocie nie była zobowiązująca.
Słuchaj, babski comber polega na tym, żeby się bawić, więc idziemy tańczyć.
Kompromitować się można na wiele sposobów. Można na przykład uwierzyć, że jest się kobietą, ślązaczką, a do tego tancerką. Jednak babskie combry to nie tylko śpiew i taniec, to również przestrzeń współzawodnictwa. Kiedy temperamenty osiągają temperaturę wrzenia, przychodzi czas na konkursy.
Potrzebujemy jedną odważną. Przemysława, tak?
Dobry wieczór. Wyrecytuję wiersz z pamięci i mam nadzieję, że mi się to uda. Bo... Dziękuję. Dziękuję, królowo. To będzie Murzynek Bambo.
Zaczynam. <clears throat> W Afryce mieszka Bambo Murzynek. Blank czarny, mały, lokaty synek. Czarną ma motkę, ojca czarnego, ujka i ciotkę, i dziadka, i kozdego. Ma pikno chałupa. Ma pikno chałupa. Ma pikno chałupa. By ją zbudować, trzeba mieć patyki, deski i co? I trowa. Ma pikną chałupę, by ją zbudować, trzeba mieć patyki, deski i trowa. Bo przeca lepszej chałupy nie trzeba, jak się rok cały hyc leje z nieba. Bez toż to sagie są Afrykony i mało kery je obleczony. Chciałam bardzo podziękować za wyrozumiałość. Dziękuję bardzo.